Siema, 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 z tej strony Burbonik. Witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie naszą przygodę z Co to jest? A, to ona chram ten zrobiła.
Witaj.
Z Arkanią Gotikiem czwórką, mordeczki.
Wiele czasu minęło, od kiedy śmiertelnik modlił się w mej świątyni. Mgła, słońce, deszcz. Czego pragniesz?
Tamta babeczka chyba chciała, żebyśmy deszcz. A nie, no.
Niech Beliar ześle na nas deszcz. Tylko niech nie przesadzi z piorunami.
I tak już nie mieliśmy wyboru.
Możesz podjąć decyzję tylko raz.
Dobrze, rozumiem. No.
Czyś pewien słuszności swego wyboru?
No chcę deszczu, no co ty mi tu będziesz gadała, no.
Chcę deszczu!
Tak też się stanie.
Halo, no. No i git. No i dobra, udało nam się. Tylko sekunda, bo my tak. My jeszcze moglibyśmy tu przejść na lewo, bo może ten kapelutek byśmy dla tego gościa znaleźli. No, on gdzieś tu pewnie leży, co nie? On tu właśnie tu jest coś. Ale my tu wcześniej byliśmy i tutaj nic nie było. I właśnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Sekundę, ja sobie tylko mikrofon delikatnie podwyższę, żebyście mnie pewnie lepiej słyszeli. No tu kompletnie nic nie ma. O co chodzi? Nie wiem. Chyba że jak z... A, ja czaję bazę. Może zejdziemy do jaskini. Dobra, pyk. Jak zejdziemy do jaskini może. To jest pod ziemią ten kapelusz. Właśnie. To może czasami o to chodzić. I ekipa. Jeżeli ktoś nie zostawił jeszcze suba, lajka, bądź też komentarza pod tym filmem, zachęcam. Nawet żeby napisać pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, wiecie co chodzi. To fajnie by było napisać, filmik trafi na większe zasięgi, jeżeli wam się podoba. Ja zapraszam oczywiście dzisiaj na live'a z Wiedźmina trzeciego. Już jesteśmy dosyć daleko i mamy rynsztunek wilka zrobiony, więc jak najbardziej zapraszam. Tak samo pewnie odcinek z Minecrafta wleciał albo wleci. I też, wow, co to jest w ogóle za ekipa orków? O co chodzi? Dobra, pyk. Dobra, pyk, mamy to. Wszystkie orki zabite. My zaraz będziemy mieli w ogóle kolejny poziom. My sobie wymaksujemy za chwilę w ogóle całkiem poziom. Jest kapelusz chyba leży. Jeżeli to jest kapelusz. O sekunda, ale może my byśmy sobie łuk założyli. Czy my mamy jakąś na przykład lepszą broń? 25, nie. 37. Umiejętność walki dystansowej, nie. Ale wyposażenie na przykład. Jakbyśmy chcieli na przykład jakiś lepszy... Nie, no chyba lepszego niczego nie mamy. Ale czy mamy jakiś fajny łuk? 26. Wow, oczywiście, że ubieramy łuk.
No kurde, dobra, to ja się z nimi tak bawić nie będę. Dobra, nie żyję. Wszystko zbieramy z nich oczywiście. Zapis. Jeżeli się da, oczywiście, że się da. Tutaj mam jeszcze jednego, ale to czy nie ma podejścia, co on sobie myśli? To był szaman, to był, co to był ich boss? Kurczę, no nie, <laughs> bo się kładzie, dlaczego ty się kładziesz, chłopie? Czy ty walczyłeś tylko z orkiem, a ty się kładziesz. Weź podnoś ten kapelusz i idziemy po nagrodę. Idziemy po nagrodę, mamy wszystko, wszystkie questy chyba wykonane tutaj, ale możemy iść też dalej. No powiem szczerze, z ciekawości. Z ciekawości pójdziemy, coś może dostaniemy, może jakaś znajdźka, może ten skarb taki do wykopania będzie z tej strony. Może... Okej, tu na razie taka... Wow, się przestraszyłem, powiem wam aż nawet. Okej, mamy skrzynkę. Jakąś skrzynkę mamy. Ciekawe, co tu będzie. Pyk, pyk i pyk. Okej, otwarta. Złoto, silna mikstura wytrzymałości. O, bojowy. Szczerze miałem przez chwilę taką nadzieję, że to będzie coś naprawdę, naprawdę mocnego, a jednak wyszła kicha. Kicha. Bardzo duża. Kicha przez duże K. I przez CH. Albo przez H, samo H. Nie no, CH. Chyba tak. <laughs> Napiszcie w komentarzu, jeżeli nie wiem. Dobra, zasuwamy, wracamy. Zobaczymy, co oni nam powiedzą. Oddamy wszystkie questy, dostaniemy tyle expa, że nabijemy pewnie poziom. Bo jakby inaczej, jakby nie. Cyk. Dobra. I pytanie, no najszybciej będzie tu, na ten teleport wlecieć. Na ten teleport. Kurczę, tylko tak, ja się teraz trochę zgubiłem, bo ja nie wiem, gdzie są te ruiny są tu, chyba w tą stronę. Tak, i tam widzę, już widzę, gdzieś tutaj teleport jest, no. Tak, lecimy dobrze. No i faktycznie, jak ten Bożek nam powiedział, to mamy ten deszcz i... No i w sumie jest deszcz. I czego innego się spodziewać raczej nie mogliśmy. To nie powinien być teleport? O, jest teleport, dobrze. Dawaj, tu cyk! I lecimy do wielkiego drzewa. I będziemy mogli pogadać z Merdarionem, z tego co pamiętam przynajmniej, co nie? Merdarion nam powie, co i jak w trawie piszczy w tym drzewie. No może właśnie nie w trawie, a w drzewie co piszczy.
Chodź tu. Mam dla ciebie to, co chciałaś, ale najpierw oddamy tamtemu kasztanowi kapelusz. Najpierw mu oddam kapelusz. Co jest? O co tu chodzi? Halo? Co tam się stało? Co tam się wydarzyło, ty? Zalało mu może tą dziurę.
No, no, do czegoś się jednak nadajesz.
Vultus niemal utonął.
O, zalało ją.
Zalało piwnicę Vultusa.
Biedny Vultus.
To nie wszystko.
A co jeszcze?
Dzięki obroży, którą dla mnie zdobyłeś, udało mi się przekonać Radę, że Vultus opracował zaklęcie kontroli umysłu.
Poszedł siedzieć.
A to stanowczo zakazane.
<laughs>
Rada nie miała wyjścia i musiała skonfiskować mu cały sprzęt.
A, czyli nie ścieli go na przykład.
Składniki, księgi magiczne, wszystko.
Czyli obroża należała do Vultusa?
To dobrze.
O tak. Jego tajemnego podpisu nie da się z niczym pomylić.
No to chyba jest skończony.
A teraz przebywa wśród niedomytych. Dobra robota, bardzo dobra.
Okej.
Czy to znaczy, że pozwolisz mi w końcu zobaczyć się z Merdarionem?
Oby.
Zrobię dla ciebie wyjątek.
O ja, w końcu.
Oto pieczęć tuszu. Pokaż ją Kalamusowi, a on przyjmie cię do kręgów tajemniczonych. Wielkiego mistrza wody znajdziesz bezpośrednio nad sanktuarium.
Rozumiem.
Okej.
Zaczekaj! Pieczęć dowodzi twojej przynależności do Bractwa Tuszu i...
Dobrze, to chyba dobrze.
Nie chcemy, żeby bracia musieli żebrać. Znajdź tylko dla siebie jakieś odpowiednie odzienie.
W tej sytuacji nie mogę odmówić.
O, mamy następną zbroję. Czajcie to? Czajcie to? Zdrowie, wytrzymałość, regeneracja zdrowia. Oczywiście, że my chcemy to. I patrzcie na to. Wyposażenie. Wow, jaki pancerz. Szał ciał wam powiem, co nie? Jestem pod wrażeniem, jaki pancerz dostaliśmy. To jest regeneracja wytrzymałości i umiejętność magiczna. Jakbyśmy mieli jakiś hełm z regeneracją... Jaki pancerz! To jestem w szoku wam powiem, co nie? Mamy nową zbroję. Fajnie! Fajnie, fajnie. To jeszcze wyżej. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, mam takie wrażenie jakby, że to jeszcze wyżej. A, i oni mnie tu przepuszczą chyba. Tak? Ale wolno jakoś biega w tej zbroi teraz. Jest Merdarion. Tak, to on? To on chyba. A nie, to Kalamus.
Czy to pieczęć bractwa? Od jak dawna jesteś jednym z nas?
No już od długiego czasu.
Wpuść mnie do sanktuarium. Muszę pomówić z Merdarionem.
Jak ci się udało przekonać Gilanę? No, mniejsza o to. I tak nie chcę wiedzieć.
Właśnie.
Wejdź!
Dawaj. Tyk. A, on mi musi otworzyć drzwi. Sam nie wejdę. O, czekaj, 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 bo ja tu coś chyba znalazłem u ciebie na półce. A ty się nie denerwujesz o to, że cię okradłem. Więc...
To nie tu. To chyba tam. Jeszcze dalej, co nie? Tak mi się wydaje. Już w sumie sam trochę zgłupiałem, ale zasuwamy, zaraz zobaczymy. Wow, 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 my jesteśmy na samej górze. Jest wielki mistrz wody.
Szukam Merdariona.
To ja. Co cię do mnie sprowadza, nieznajomy?
Nie wygląda jak Merdarion. Ani trochę. Merdarion inaczej wyglądał. Ale dobra, dawaj tu.
Muszę się dowiedzieć, którzy magowie odwiedzili kilka dni temu archiwum zamku Srebrowód.
A dlaczego chcesz to wiedzieć?
Miałem nadzieję, że opowiedzą mi coś więcej o pradawnej świątyni w górach. Na mapie, którą znalazłem w archiwum, świątynię zaznaczono, lecz nie widać żadnej drogi do niej.
Twój głód wiedzy zasługuje na pochwałę. Niech no pomyślę.
Okej.
Tak, już pamiętam. Ikarius składał prośbę o fundusze na badania w Srebrowodzie.
Tak, było coś takiego.
Karius? A ten drugi mag?
Jaki drugi mag? Ikarius odwiedził Srebrowód sam. Ciągle czekam na jego sprawozdanie.
Na pewno nikt mu nie towarzyszył?
Na pewno. Ale skoro o tym wspominasz, prosił o sporą sumę.
No, coś jest nie tak.
Wystarczyłoby na dwie osoby. Ciekawe, o co chodzi.
Nie mam pojęcia. Jeszcze nie. Gdzie znajdę Ikariusa?
Nigdy nie jest suma tak duża, żeby wystarczyło na dwie osoby.
Dzieli pokój z bibliotekarzem.
Nigdy.
Kalamus na pewno ci powie, gdzie możesz spotkać Ikariusa.
Dobra. Okej. Czyli musimy iść tu jeszcze kawałek, tak? Tu nie. Albo niżej? A nie, a tutaj jest kto? Tak z ciekawości tylko, tak luknę, kuknę. Uuu, tutaj jest Chraminosa.
Witaj.
Milten! To jest Milten!
Witaj w sanktuarium, bracie. Co cię do nas sprowadza?
Wiedza. Szukam wiedzy.
Wszyscy jej szukamy. To odpowiednie miejsce.
Nie wygląda jak Milten. Oszukali mnie. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Milten. Jestem jednym z założycieli Tuszu.
Okej. Wasze drzewo robi wrażenie.
Wasze drzewo robi wrażenie.
Robi wrażenie! <laughs>
Rzeczywiście, nie ma drugiego takiego miejsca.
No.
Magowie ognia, magowie wody, a nawet czarni magowie odkładają na bok wszelkie spory połączeni przez głód wiedzy.
Chodziło mi o samo drzewo. Daliście mu po prostu tak urosnąć?
Nie, to drzewo jest bardzo stare, pradawne. Podejrzewam, że rośnie bezpośrednio nad miejscem mocy. Łączy w sobie symbole wszystkich trzech bogów. A to znak. Wszyscy magowie są w Tuszu równi.
No ta. Srata tata. Dobra, nie będę z tym gadał, bo ty nie masz żadnego na mnie wątku nawet. Pewnie. Więc lecimy na dół. Ciekawe, czy mógł tu zjechać tak po prostu, bo tu się fajnie tak jeździ. Ale dobra, nie będziemy próbować, nie będziemy kombinować. Bo tu jeszcze kicha z tego wyjdzie i umrzemy. To zapiszę, to tu. Halo. Tyk. Ty mi powiesz co i jak dalej.
Tak.
Widziałeś Ikariusa?
Nie, od kiedy schował się w naszym pokoju. Może ciągle tam jest. Czego chcesz od Ikariusa?
To sprawa moja i Merdariona.
Nieważne. Właśnie.
Merdariona? Ojej, proszę, to klucz do naszego pokoju.
Ojej.
Ja się w to nie mieszam.
Dobrze.
Gdzie jest wasz pokój?
Idę.
Ostatni z lewej po drodze do sanktuarium.
Dobrze. Ostatni z lewej po drodze do... Ostatni z lewej po drodze do sanktuarium. Kurczę, sekunda, bo ja już się trochę zgubiłem. O. <laughs> Zawinąłem cicho rzeczy. Ale chyba jest na górze, co nie? Tak? Kurczę, to już kurczę. Się zgubiłem trochę. Ale zaraz znajdziemy drogę. Ostatni z lewej, czyli to może być to, to może być... Kurczę, no tutaj... Wow. Nigal, mistrz ciemności. Wow, to jest chram Beliara, ty, to oni są wszyscy. To jest i Beliar, i ten, i ten. Czyli tak, tu nie ma, ja sobie zapiszę. O, okej, ale żyjemy. O, mamy to, dobra, znaleźliśmy miejsce przebywania tego kasztana, okej. <laughs> O, najpierw go obrabimy, nie będę go budził. Cyk, mamy to. Hop, pierścień, zdrowie, pusty zwój, eliksir, okej. Coś tam było. No ale niestety nie dla wojownika, no. Obudźmy go. Halo, wstawaj, kolego. Wstawaj, nie ma spania. On nie żyje. On nie żyje. On ma sztylet wbity, co tu się dzieje? Oj, ten, skąd ty się tu znalazłeś, ty?
Nie żyję! Nie żyję!
I wygląda na to, że już od dłuższego czasu. Zimny trup.
Bogowie! Nie, nie, nie tak miało być.
Yeah. A jak miał być ty?
A jak miało być?
On z nim był.
Sądziłem, powiedział, że chce... Uwierzyłem mu.
Komu uwierzyłeś?
Człowiekowi z przepaską na oku. Sądziłem, że to zwykły złodziej.
Serio?
Ten nędznik, którego wpuściłeś, zamordował Ikariusa. Pytanie brzmi, dlaczego?
Za kasę na bank.
Czy Ikarius miał jakichś wrogów?
Nie, nie, był spokojny i przyjazny.
Śmierć Ikariusa musi być związana ze świątynią.
Jaką świątynią?
Jak on nie wie, o co chodzi.
Ikarius i jakiś inny mag odwiedzili archiwum zamku Srebrowód. Kimkolwiek jest ten drugi mag, grozi mu śmiertelne niebezpieczeństwo.
Do archiwum wysłaliśmy tylko Ikariusa, tyle mi wiadomo. Ale Był z nim jego przyjaciel Lester.
Lester?
Dziwak. Do wszystkich mówi przyjacielu.
Trzeba się pośpieszyć. Możliwe, że już nie żyje. Gdzie znajdę Lestera?
Okej.
Mieszka w chacie na moczarach, za polami bagiennego ziela, na południowy wschód stąd.
Muszę się śpieszyć.
Czekaj, już wszystko rozumiem.
Co?
Zabrał zwoje z zaklęciami przywołania, które trzymałem w pokoju, żeby je wpisać do rejestru.
Co może dzięki nim przywołać?
Golemy. Dużo golemów.
Okej. Dobra, zasuwamy. Ty, i oddamy tą misję tylko z kapeluszkiem jeszcze. Kapeluszkiem, dobra, uciekamy. Zasuwam. F5. Co tu się dzieje? Co to jest za akcja? Gość nie żyje. My szukamy świątyni, zasuwamy. Ty, no kurczę, biegnij szybciej. Jemu jakby się w ogóle nie śpieszyło, co nie? Wow, wow, wydarzyło się bardzo dużo. Aż za dużo bym powiedział. <laughs> To chyba z wrażenia wam powiem, co nie?
Obcy? Tutaj?
To chyba wam powiem naprawdę z wrażenia, co nie? Takie ekscesy się wydarzyły. O, wezmę to znowu, cyk, żebym tylko nie spadł. Będzie kicha, kurde, z majonezem. No bo ale on to sam tak skoczył, ty, to nie ja. To nie ja, to moja szauma. Dobra, idziemy. Tylko tak, czy ja mam zaznaczonego? To jest chata? Nie, to jest kapelusz. A tu jest, dobra, widzę chatę, widzę chatę. Widzę chatę.
Obcy?
Kapeluszu.
Tutaj?
Kapeluszu idzie tuszu. Idzie tu. <laughs> Oj, kapeluszu idzie tuszu. O, będzie nazwa odcinka. Kapeluszu idzie tuszu. Gość nie żyje, gość se kipnął, gość, kurde, kosą w żebrach i to leżał, co nie, nikt go nie tykał. Nie wiem, oni są pogrzani, oni mają coś nie tak z deklami, bo to chłop se leży kilka dni, jak nie kilka tygodni w tym. I oni go nie ruszą.
Kapelusz?
O, kapeluszu, mam twój kapeluszu, chłopie.
Oto twój kapelusz.
Nie jest mój, <laughs> ale złoto należy do ciebie, proszę.
Jak nie jest twój? Aha. O, jemu powiem jeszcze mu.
Ikarius nie żyje.
O, mamy poziom.
<laughs> Idiota, spadł z drzewa?
Zamordowano go.
Dziwne, nie miał wrogów.
O nie. Dobra. Dobra. Tu nie ma już nic. Czy tu... Oni nawet nie wiem, czy oni kowala mają. Bo to tak przechodzę, szukam i tak patrzę, a oni chyba kowala nawet nie mają. Ja tu mogę dodać i w tym momencie w co ja mogę lecieć? O, wytrzymałość i zdrowie możemy polecieć. W trakcie blokowania się prowadzi atak jakiegoś się miecza lub tarczą na krótki okres unieszkodliwiając przeciwnika. Chyba że my...
Okej. Lodowy bełt, błyskawica. A dajmy sobie to. Zapisz. Cyk. I będziemy lecieć w magię. O, i będziemy magiem też trochę. <laughs> Fajnie, taki paladyn troszeczkę bym powiedział. Bym powiedział, tu musimy iść. Cały czas tą drogą, teraz tą, co idziemy. Zarąbiście. Ciekawe, czy spotkamy jakiegoś potwora na drodze. Z chęcią bym sprawdził sobie tą kulę ognia, jaką mamy, co nie? Znaczy, to jest ognisty bełt, ale to kurde, każdy normalny wie, że to jest kula ognia. Tylko chcieli chyba wprowadzić jakąś innowację, co nie? Tutaj do... Aha, my tych pajęczyn nie zebrali. Ale mam 6, nie, ja pierdzielę biegać po tych bagnach i szukać tych tak naprawdę. O, goni mnie. Wow! Robi robotę, ty, tylko mana mi się wolno ładuje. Ej, dobre to jest. Tylko żeby mi się mana szybciej ładowała, to będziemy trzaskać tego. Uuu, mamy, już wiemy, do czego będziemy dodawać dalej. Pięknie. To nie jest jeszcze ta chata, to nie jest jeszcze ta chata, musimy lecieć dalej. Fajnie. Ej, spodobało mi się.
Witaj, szefie.
Witaj, kolego. W sumie nie kolego, bo ty jesteś hamem. Chciałeś nas zaatakować i chciałeś nas zabić, ale dostałeś IP i daj sobie spokój. Uznaj, że to nie ma sensu, bo przegrywasz. Więc my cię dojechaliśmy. Kapeluszu. Dobra. Tutaj jest Milten. Z nim pogadamy.
Co tu robisz?
Nie.
Szukam Lestera. Gdzie on jest?
Dobre pytanie. Mieliśmy się spotkać i powspominać dawne czasy. Martwi mnie to. Spóźnia się. Bardzo się spóźnia.
No już trzeci <laughs> dzień go nie ma.
To miejsce wygląda jak pobojowisko.
Tak. Choć Lester nigdy przesadnie nie dbał o porządek, rzeczywiście wygląda to bardzo źle. Możliwe, że został porwany.
Albo zamordowany.
Ja, gość z jakimi emocjami to mówi w ogóle, co nie?
Zamordowany?
Tak, jak Ikarius.
Ikarius jest martwy?
Jest.
Tak martwy, jak każdy człowiek z nożem wbitym w pierś.
Po co ktoś miałby zabijać Ikariusa? I Lestera?
Sądzę, że ma to związek z pradawną świątynią, na temat której szukali informacji w archiwum zamku Srebrowód.
Ale czemu ktoś miałby mordować Ikariusa i Lestera z powodu jakiejś świątyni? To kompletnie bez sensu.
No to bez sensu.
Lord Hagen wysłał swoich szpiegów na poszukiwanie tej świątyni. Ma to związek z jakimś błogosławionym kowadłem.
Hagen? Robi się poważnie.
No. Jest trochę poważnie.
Nie marnujmy czasu. Trzeba znaleźć Lestera.
Dobra.
Jeśli żyje, mógł zostawić jakiś ślad. Ubrania, guziki, okruchy chleba.
Tylko jaki?
O, bagienne ziele!
Bagienne ziele?
Lester zawsze ma przy sobie bagienne ziele. Potrzebna mi twoja pomoc.
To co, musimy się spizgać?
Zamieniam się w słuch.
Czy co?
Rzucę zaklęcie. Jeśli Lester zostawił dla mnie ślady z ziela, dzięki temu zaklęciu je zobaczymy. Możesz wtedy za nimi pójść i uratować Lestera.
Ja? Nie idziesz ze mną?
Niestety nie. Muszę zostać w pobliżu pola bagiennego ziela, żeby skupić się na jego esencji. Inaczej zaklęcie się nie uda.
Dobrze, w takim razie idę sam.
Życie Lestera jest w twoich rękach. Niech Innos cię prowadzi.
Dobra. Ja, idziemy. O, śladem bagiennego ziela. Serio, to jest jakiś ślad bagiennego ziela. O co tu chodzi? Halo! To ścieżkę mi prowadzi, centralnie ścieżką. Cyk, dobra, no to idziemy, no co mam zrobić? Serio. Chodź, zrobił ścieżkę z bagiennego ziela i tyle. Ale tu ork był wcześniej, już go nie ma? Dobra, wszystkie nie żyją. Wszystkie wybite. <laughs> Ścieżka z bagiennego ziela, no nie wierzę. I teraz dylemat. Kapeluszu. Kapeluszu, gdzie jest tuszu? Yeah. Tych serio, ale jakie wielkie łodygi gość ma, kurde. Gość to jest serio ładnie przypizgany tym. O, tutaj jeszcze pyk. Pyk. O, i tutaj, ale... Aha. Tam chyba nie wejdę. A, to musimy iść w tą stronę. Jakby naokoło to chyba musimy obejść, co nie? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to chyba dookoła trzeba przejść. Cyk. Hop. Hop. No naprawdę tego dużo jest, ale ja to muszę zbierać, ja tego chyba nie muszę zbierać, mi się wydaje. No, chociaż może muszę. Kurczę, no nie wiem. No dobra, będę zbierał, bo się później okaże, że się będę musiał wracać po jakieś bagienne ziele, to będzie kicha. Zapiszę. Wow, tu zejście po skałkach. O kurde, przebiegłem. To powiem tak, z racji tego, że jestem mistrzem eksploracji i mi serce nie da, ja muszę zobaczyć, czy tutaj coś jest. Jakiś kurde coś.
Tak, jest. Ja, <laughs> dlaczego? Dlaczego ja to zrobiłem? Dobra, że chociaż mam zapis. Wow, jaki skalniak, ty. O, ho, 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 pięknie. Jaki skalniak. Wielki, masakra. Dobra, i tu chyba prowadzi nas ślad do tej jaskini. I wiecie co, mordy? Kończymy odcineczek, ja sobie zapisuję. Jeżeli wam się podobało, łapeczka w górę, sub, komentarz, o widzicie, nawet skoczył specjalnie dla was. Widzimy się jutro na Arkanii pewnie, albo dzisiaj na Wiedźminie, jeżeli będziecie. Siemanko.